To nie dzieje się samo, to polityka zaprogramowana przez rządzących i przez Unię Europejską. Tą politykę trzeba odrzucić.
Wicemarszałek KRZYSZTOF BOSAK na dzisiejszej konferencji prasowej uderzył w niezwykle ważny temat i mocno się zirytował. Bosak rozpoczął konferencję, zwracając uwagę na rosnący problem gospodarczy w Polsce związany z drastycznym wzrostem cen energii. Według niego wpływa to na odpływ inwestorów, zamykanie przedsiębiorstw oraz masowe zwolnienia, które w efekcie niszczą podstawy ekonomiczne kraju.
Dziś chcemy się odnieść do fundamentalnego problemu, który tłamsi rozwój polskiej gospodarki, powoduje ucieczkę inwestorów z Polski, niszczenie kolejnych miejsc pracy, w ślad za tym również niszczenie ekonomicznych podstaw naszej gospodarki, jakim jest gwałtowny, niekontrolowany wzrost cen energii.
Następnie Bosak wyjaśnił, że gwałtowny wzrost cen energii jest rezultatem polityki Unii Europejskiej, w szczególności kosztownych opłat ETS, czyli systemu handlu uprawnieniami do emisji CO2. Działania te, jego zdaniem, obciążają Polskę kosztami, z którymi nie musi borykać się wiele krajów spoza UE.
Ten wzrost cen energii jest zjawiskiem, które ma swoje korzenie przede wszystkim w polityce Unii Europejskiej, w celowym obciążaniu produkcji energii z tanich i stabilnych źródeł dodatkowymi karnymi opłatami, tak zwanymi certyfikatami ETS. Z drugiej strony w braku strategii rządu i poprzedniego, i obecnego, jak temu zaradzić. Sytuacja staje się naprawdę dramatyczna. Nie ma właściwie już miesiąca, żebyśmy nie byli poinformowani o kolejnych firmach, które opuszczają Polskę lub które wchodzą w zwolnienia grupowe.
Podkreślił także, że rząd, zarówno obecny, jak i poprzedni, nie wprowadził skutecznej strategii przeciwdziałania tym obciążeniom, co prowadzi do eskalacji problemów. Przypomniał również, że liczba firm planujących grupowe zwolnienia w Polsce dramatycznie wzrosła, uderzając w rynek pracy.
Tylko do sierpnia tego roku ponad 160 firm zgłosiło zamiar przeprowadzenia zwolnień grupowych. W sumie chodzi o 20 tysięcy pracowników. Jest to najgorszy wynik w ostatnich latach. Firmy takie jak ABB, Beko, Lear Corporation zadeklarowały zwolnienia odpowiednio 1800 osób, 400 osób, 1000 osób. To jest prawdziwe zaplecze przemysłowe polskiej gospodarki i te firmy, tak jak na przykład ostatnia z wymienionych, przenoszą się do Tunezji, a inwestorzy, z którymi rozmawiamy, rozważają Rumunię, rozważają Turcję, rozważają Ukrainę, rozważają naprawdę różne państwa, w których nie ma najwyższych cen energii na świecie.
Bosak podał przykłady dużych firm takich jak ABB, Beko i Lear Corporation, które zmniejszają zatrudnienie lub przenoszą swoją działalność za granicę, gdzie koszty energii są znacznie niższe. Według niego to dowód na brak konkurencyjności polskiej gospodarki w porównaniu z innymi krajami.
Za wyjątkiem roku 21 i 22 mieliśmy wyższe ceny energii niż Niemcy i Francja. Dwie największe gospodarki Unii Europejskiej, w najwyższym stopniu uprzemysłowione, kraje najbardziej zasobne w kapitał. Jak polscy przedsiębiorcy mają konkurować z przemysłem francuskim czy niemieckim, mając wyższe ceny energii? Na to pytanie chciałbym, żeby odpowiedzieli architekci tej polityki unijnej, tak ci z rządu tutaj w Warszawie, jak i z rządu z Komisji Europejskiej. Wygląda to na intencjonalne niszczenie konkurencyjności polskiej gospodarki.
W swojej analizie Bosak zwrócił uwagę na wzrost cen wynikający z polityki UE, zwłaszcza z wprowadzenia Zielonego Ładu i pakietu Fit for 55. Podkreślił, że cele redukcji emisji CO2 wpływają bardziej na koszty produkcji energii niż na rzeczywiste zmiany klimatyczne.
Po pierwsze, akceptacja Europejskiego Zielonego Ładu i Fit for 55, czyli radykalizacja celów redukcji emisji CO2. Ta polityka, tak zwana klimatyczna, która na klimat <laughs> niespecjalnie wpływa, natomiast wpływa na przemysł i na energetykę, ta polityka prowadzi do windowania w górę kosztów energii poprzez windowanie w górę cen certyfikatów emisyjnych i zmniejszanie ich liczby.
Według Bosaka koszty ETS dramatycznie wzrosły, co napędza spekulacje instytucji finansowych na rynku uprawnień do emisji. Przypomniał, że od 2020 do 2023 roku cena za tonę emisji wzrosła prawie czterokrotnie, co znacznie obciąża polskie przedsiębiorstwa.
Wzrost kosztów ETS jest gwałtowny i niekontrolowany. Wszystkie strategie zostały wyrzucone do kosza. W momencie, jak tworzono system ETS, przewidywano pewną ścieżkę wzrostu tych certyfikatów i to, co się wydarzyło, ma się do tej ścieżki nijak. Nastąpiła spekulacja na rynku certyfikatów emisyjnych przez instytucje finansowe, które po prostu na krzywdzie polskiej gospodarki, na krzywdzie Polaków, na tym drenażu finansowym, który nastąpił, zarabiały. Znów liczby. 25 euro za tonę w 2020 roku, a już w 2023 to było 95 euro za tonę, prawie 4 razy więcej. Jaki kraj wytrzymałby taką kurację? Jaki biznes może być kalkulowany, kiedy pewne czynniki wynikające z decyzji administracyjnej rosną czterokrotnie w ciągu kilku lat, takie jak te nieszczęsne certyfikaty emisji? Wystarczyłoby, że Unia Europejska zmieniłaby swoje przepisy Ustalając stałą cenę tych certyfikatów albo po prostu je likwidując i tego problemu by nie było.
Bosak zauważył również, że Polska wcześniej miała jedne z najniższych cen energii w Europie dzięki energii z węgla. Jednak obecne regulacje UE drastycznie zwiększyły koszt tego surowca. Zaznaczył, że preferuje złożony miks energetyczny, ale ceny energii powinny być dostosowane do najtańszych źródeł, a nie najdroższych.
My mieliśmy jeden z najtańszych prądów w Europie produkowany z węgla. W wyniku ideologii zakazano nam tego i obciążono to karnymi opłatami. Zwracam uwagę, że popularna argumentacja, że wydobywanie węgla w Polsce stało się drogie, że do spółek górniczych się dopłaca. W niektórych przypadkach ta argumentacja jest słuszna, ale ona jest zupełnie obok tematu, bo koszt pozyskania węgla, jego wydobycia to jest jedno, a koszt wyprodukowania energii to jest drugie. Cały czas na świecie buduje się nowe elektrownie węglowe. Kraje, które produkują i zamierzają produkować prąd z węgla, obok innych źródeł prądu, mają tańszy prąd niż Polska. Obok tego są również inne. Oczywiście, żeby było jasne, popieramy złożony miks energetyczny, niech to będzie i z węgla, i z atomu, i z OZE, i z gazu, nie ma problemu. Natomiast nie może być tak, a tak jest w tej chwili w Polsce, że cena węgla jest, przepraszam, cena energii jest dostosowywana do najdroższego prądu, a nie do najtańszego. No przecież to jest absurd. To jest dywersja przeciwko polskiej gospodarce, a to wynika z przyjętych sposobów regulacji rynku energetycznego.
Mówiąc o wojnie na Ukrainie i sankcjach na Rosję, Bosak wskazał, że te wydarzenia przyczyniły się do wzrostu cen węgla. Skrytykował również rząd PiS za zamykanie kopalń i blokowanie prywatnych inwestycji w wydobycie tego surowca.
Poza tymi nieszczęsnymi strategiami unijnymi i wzrostem kosztów certyfikatów ETS mamy wzrost cen węgla wywołany przez wojnę na Ukrainie i sankcje nałożone na Rosję, a także przez likwidowanie i zamykanie także rentownych kopalń w Polsce i uniemożliwianie wejścia do Polski prywatnych inwestorów, którzy w Polsce chcieli wydobywać leżące pokłady węgla, te rzekomo nieopłacalne. Prywatni inwestorzy chcieli budować kopalnie. Rząd PiSu nie tylko zdecydował o zamykaniu polskich kopalń należących do państwa. Rząd PiSu uniemożliwił budowanie kopalń prywatnym inwestorom i państwo polskie w tej chwili będzie płacić za to miliardowe odszkodowania. Właśnie przegrało pierwsze sprawy przed trybunałami arbitrażowymi. Następnie kolejny czynnik wzrostu cen energii to zarządzony jeszcze przez rząd Mateusza Morawieckiego powrót do stawki VAT 23% od 1 stycznia 2023 roku na prąd, a więc do tego doszły jeszcze koszty podatkowe.
Podkreślił także, że koszty wynikające z ETS stanowią aż 60% kosztu produkcji prądu z węgla. Zdaniem Bosaka jest to nieuzasadnione obciążenie przedsiębiorstw, które wpływa na wzrost rachunków za energię.
Koszt ETS stanowi obecnie 60% kosztu produkcji prądu z węgla, czyli każda firma, płacąc te najwyższe na świecie rachunki za prąd, 60% nie płaci za żaden prąd, tylko płaci za wymysł eurokratów zatwierdzony przez pierwszy rząd Tuska, następnie rząd PiSu i obecnie drugi rząd Tuska.
Bosak wskazał, że w 2023 roku Polska wydała około 40 miliardów złotych na certyfikaty emisji CO2, co stanowi olbrzymi wydatek, którego można by uniknąć, gdyby UE dostosowała politykę do realiów gospodarczych.
W 2022 roku to było 32 miliardów złotych, tylko na te uprawnienia, 32 miliardy złotych. W następnym roku, 23, to było już 40 miliardów złotych. Za ten rok strach pytać, ile to będzie, ale to jest dziesiątki miliardów złotych. Znacznie więcej niż jakakolwiek inna grupa wydatków w Polsce.
Na koniec Bosak wyraził przekonanie, że obecna polityka UE i rządu prowadzi do ekonomicznej degradacji kraju, apelując o jej odrzucenie w celu poprawy konkurencyjności i stabilności gospodarki.
To uderza w budżety gospodarstw domowych, to uderza w konkurencyjność polskiej gospodarki, to prowadzi do wycofywania się firm z Polski, to prowadzi do tego, że inwestorzy, którzy rozważają w Polsce inwestycje, będą je lokować gdzie indziej, a my będziemy mieć coraz większe spowolnienie gospodarcze. To nie dzieje się samo, to polityka zaprogramowana przez rządzących i przez Unię Europejską. Tą politykę trzeba odrzucić.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.